Cześć, cześć drodzy seniorzy, witam Was w kolejnym odcinku z serii ćwiczenia na krześle z taśmą. I mam nadzieję, że wszyscy są gotowi, to już jest ostatni odcinek z tej serii. Potem udostępnię Wam film, w którym będą wszystkie trzy, trzy części razem. Czyli jeżeli ktoś chce z Was ćwiczyć dłużej, to może wtedy wykonać te trzy serie, używając tylko jednego linka. To co? Gotowi? Zaczynamy! Taśmę damy sobie z tyłu. Tu na wysokości łokcia przechodzi już do przodu. Kciuk dociskamy do palca wskazującego, żeby się taśma trzymała. I na razie tylko wdech rozciągamy, wydech dłoń razem. Wdech, taśma będzie rozluźniona, przy wydechu lekko nam się ściąga. Sylwetka jest wyprostowana, stopy, kolana najlepiej na szerokość bioder. Wdech i wydech. Naciągnijmy tą taśmę trochę więcej, żeby była nawet napięta, kiedy ramiona ściągamy do tyłu. Wdech i wydech. Kto nie jest w stanie tak długo utrzymać, zawsze możecie złapać taśmę w inny sposób, dla Was bardziej wygodny. Wdech i wydech. Jeszcze dwa powtórzenia. Dwa i jeden. Super. Teraz taśma na pół. Zrobimy sobie za oba końce w ten sposób. Lekko naciągnięta. I unosimy ramiona do góry. Z wydechem opuszczamy na szerokość naszych barków, sprawdzając ustawienie czego? Nadgarstków, tak. Wdech i wydech. Taki podstawowy błąd to jest unoszenie barków do góry. Ja wiem, że na początku, jeżeli ktoś dopiero zaczął ćwiczyć, no to to jest taki <laughs> ruch, który się wykonuje automatycznie, ale starajcie się myśleć o tym, że im wyżej ramiona, tym barki ciągniemy w dół. Wdech i wydech. Wdech i wydech.
Może jeszcze trzy powtórzenia. Trzy, dwa i jeden. Super. Zakładamy taśmę pod Waszą prawą stopę i łapiemy lewą dłonią w ten sposób. Tu górna część dłoni jest skierowana w prawy narożnik. Wdech i przy wydechu ciągniemy tu w stronę naszych żeber. Wdech i wydech. Łokieć pracuje do tyłu. W tym samym, wyobraźcie sobie taką linię, która przechodzi przez Waszą stopę, biodro, aż tam w narożnik. I łokieć staramy się utrzymać w tej linii. Wdech i wydech, czyli nie do siebie, tylko lekko skierowany w lewą stronę. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Oddech jest naprawdę najważniejszy. Jeżeli nie będziecie oddychać, to się zmęczycie i trzeba będzie przerwać ćwiczenia. Nie dotleni się mózg, nie dotleni się wasze ciało. Wdech i wydech. Moje motto to wdech, wydech, uśmiech. <laughs> Takie trio. Ostatni raz wdech i wydech. To samo na przeciwną stronę. Lewa noga, taśma w prawą dłoń. Teraz mamy linię przez naszą stopę, biodro i przedłużenie z tyłu, więc tego kąta pilnujemy. Taśma nam tutaj w zasadzie ten, tą linię jakby pokazuje. Wdech i wydech. Kierunek tego naszego łokcia, czyli łokieć, przedramienie jest jakby przedłużeniem tej taśmy. Powinien być w tym samym kierunku jak taśma. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Tu możecie czuć mięśnie klatki piersiowej, szczególnie tutaj bliżej pod pachą. Wdech i wydech. Jeszcze trzy. Dacie radę? <laughs> Trzy, kto może. Dwa.
i jeden. Świetnie. Zostawimy sobie tę taśmę pod naszą lewą nogę. Taśmę naciągniemy. Znowu, im bardziej naciągniecie, tym będzie trudniej tą nogę odstawiać, więc najpierw lepiej troszkę luźno. Tu ciągniemy naszą dłoń, taśmę w dół i teraz wdech, odstawiamy nogę, wydech, dostawiamy. Jeżeli jest zbyt łatwo, za małe obciążenie, to jeszcze skracamy taśmę. Górna część ciała nieruchoma, uśmiech na twarzy, barki rozluźnione. Przy ćwiczeniu na nogi górna część ciała powinna odpoczywać. Wdech i wydech. I staramy się dostawiać kolano ze stopą w tej samej linii. Wdech i wydech. Świetnie. Jeszcze dwa, jeśli możecie. Dwa i jeden. To samo na drugą nogę. Naciągamy taśmę, mniej lub więcej. I próbujemy. O, tutaj zdecydowanie moja prawa noga jest, lewa noga jest mocniejsza, więc tą taśmę muszę tutaj troszkę bardziej naciągnąć. Wdech i wydech. Tutaj już tylko dotykam piętą. Nie całą stopą, tylko piętą. Staram się, żeby palce stopy były skierowane bardziej do przodu. Wdech i wydech. Nam się pięknie wzmacnia cała strona tutaj dolnej części nogi i kostki od prawej strony. Wdech i wydech. I boczne, ponieważ nie przechylamy się na boki czy do przodu, więc pracują mięśnie brzucha. Kto może, to jeszcze trzy powtórzenia. Trzy, dwa i jeden. Świetnie. Lewa dłoń w połowie i łapiemy taśmę od tyłu. Możecie sobie to jeszcze zapleść. I teraz próbujemy. Tu już się nie siłujemy za bardzo, tylko sprawdzamy, żeby oba nadgarstki były cały czas wyprostowane. Ten z tyłu też, ja Wam pokażę w pozycji stojącej, żebyście nie robili w ten sposób, tylko te nadgarstki cały czas pracują w linii.
Wdech i wydech na drugą stronę. To może być mniejszy zakres ruchu. Może ten bark nie jest na tyle mobilny, żeby te ramię tak wysoko unosić. Nie ma znaczenia. Najważniejsze, żebyście po prostu starali się i właśnie sprawdzili, jaki zakres ruchu macie w waszych barka, barkach i nadgarstkach. Banalnie wyglądające ćwiczenie, prawda? A działa, prawda? Napiszcie w komentarzach później. Kto może, to jeszcze po jednym razie lewa i prawa strona. Super. Taśmę mamy na wysokości naszej talii. Musimy ją tutaj dobrze naciągnąć, żeby nam w tej talii została. I wdech. Staram się kciuki, dłonie dosięgnąć w stronę waszych barków. Przy wydechu ciągniemy do przodu. Łokcie leciutko, leciutko ugięte. Staramy się, żeby nie blokować naszych stawów. Jeżeli komuś jest niewygodnie w ten sposób, no to możecie tą taśmę złapać tak, jeżeli to Was ciśnie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Naciągamy taśmę. Jeszcze trzy powtórzenia. Trzy, dwa, jeden. Łapiemy taśmę w prawą dłoń w połowie. Przekładamy pod lewym kolanem, tak żeby pętla była tu od środka i przekładamy taśmę. Zaraz pod kolanem. Nie. I naciągamy przed prawym kolanem i do siebie, tak żeby się trzymało. I przy wdechu noga na zewnątrz, przy wydechu dostawiamy. Wdech i wydech.
Tym razem staramy się stopę lekko skierować w narożnik. Tu po lewej stronie. Wdech i wydech. Znowu tylko pięta dotyka podłogi leciutko albo wcale. To zależy, na ile mocne są już Wasze mięśnie. Wdech i wdech powolutku. Tu stawiamy stopę. Jeszcze dwa razy. Dwa i jeden. Zmienimy stronę. Teraz mamy pętlę od, od środka, czyli tak samo jak wtedy. Tylko łapiemy tu teraz z prawej strony. Zakładamy pętlę. Naciągamy przed lewym kolanem i trzymamy. Wdech i wydech. I to samo ta stopa lekko z kolanem. Tym razem wasz prawy narożnik. Wdech i wydech. Jak widzicie, ćwiczenia nie są skomplikowane. Są bardzo proste, bo właśnie o to chodzi. Im prostsze, tym mniej można popełnić błędów, co powoduje, że ćwiczenia są mniej skuteczne albo nawet mogą bardziej zaszkodzić niż pomóc, jeżeli nie pracują nasze stawy prawidłowo, nasze mięśnie prawidłowo. Wdech i wydech. Ale kto ze mną ćwiczy długo wie, że ja tu o Was dbam. <laughs> I dlatego tyle do Was mówię, żebyście byli pewni, że wykonujecie je prawidłowo. Wdech i wydech. Ostatnie dwa powtórzenia, jeśli możecie. Dwa, jeden. Świetnie. Dłonie, ramiona. Rozluźniamy, lekko potrząsamy. Czujecie, jak robią się takie ciężkie, takie zrelaksowane. Schodzi całe napięcie. Ciężkie palce się robią. Czujecie? Ciekawa jestem. Jeśli tak, napiszcie w komentarzach, czy czujecie takie uczucie takich ciężkich palców. Szczególnie właśnie palce. I teraz nogi. Potrząsamy nogami, rozluźniamy mięśnie, ud i łydek.
Świetnie. To już koniec. Wszystko na dzisiaj. Kto jeszcze chce, ma siłę, chęci, to albo powtórzyć sobie jako drugą serię, albo możecie poćwiczyć poprzednie serie. Dam tutaj dla Was linki, jeśli ktoś jeszcze chce dłużej poćwiczyć. A też dla Was połączę wszystkie trzy i będziecie mieli jeden dłuższy odcinek z ćwiczeniami. Przebijamy piątkę za dzisiaj. Mam nadzieję, że ćwiczenia Wam się podobają. Na pewno Wam się podobają. Oczywiście to jest tylko teraz kwestia <laughs> tego, kto to pokaże. <laughs> Kto da kciuka na górę. Ja na telewizor te, też się da, też się da. Bardziej skomplikowane może niż na laptopie, bo schowane są te kciuki, ale też się da. Liczę na to, że będzie ich coraz więcej. Dołączacie, z czego się bardzo cieszę. Dziękuję wszystkim kochanym seniorom, którzy oglądają i ćwiczą ze mną. Szczególne podziękowania, ogromne podziękowania dla tych, którzy wspierają Aktywny Senior i polecają też swoim znajomym. Bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Przesyłam serduszko do Was wszystkich. Życzę Wam miłej niedzieli, miłego tygodnia i do zobaczenia już z kolejnymi ćwiczeniami za tydzień.